Za oknem ciągle zimowa aura, dlatego wykonamy doświadczenie z wykorzystaniem lodu. Oprócz lodu potrzebować będziemy płaskie naczynie, cienki sznurek, nożyczki i trochę soli. Na początek przygotujmy kawałek sznurka. Następnie układamy kilka kostek lodu na naczyniu. Na nich układamy sznurek. Zwróćcie uwagę, aby sznurek na pewno przylegał do kostek. Sznurek powinien być wykonany z naturalnego włókna. Ważne jest, aby miał możliwość wchłonąć trochę wody. Dlatego nieodpowiednia będzie na przykład plastikowa żyłka. Kiedy sznurek jest już ułożony na kostkach, posypujemy go solą. I czekamy, aż sól rozpuści się na kostkach. Po chwili chwyćcie sznurek i delikatnie pociągając spróbujcie podnieść kostki lodu. Mi udało się podnieść tylko jedną. Spróbujcie sami i dajcie znać, ile udało się podnieść Wam. Proste doświadczenie, ale procesy, które tutaj zachodzą, już takie łatwe nie są. Mówimy o nich w drugim sezonie, w jednym z odcinków z fizycznego punktu widzenia. Jeśli jesteście ciekawi, oglądajcie.